Dzień dobry, panie burmistrzu. E, witam pana podczas kolejnego naszego spotkania. E, tym razem chciałem porozmawiać o tym, jak Łuków odnajduje się w tej trudnej sytuacji, w trudnej sytuacji konfliktu na Ukrainę, ale z punktu widzenia funkcjonowania samorządu. Ostatnio rozmawialiśmy e, o zbiórkach i o pomocy, jaką Łuków udzielał naszemu partnerskiemu miastu Baranówka. Natomiast ja chciałem zapytać o to, jak wygląda praca w Urzędzie Miasta. Czy została przeorganizowana, czy w jakiś sposób stanęła, w cudzysłowie oczywiście, tak jak na początku pandemii?
Absolutnie, to jest całkowicie inna sytuacja. To jest sytuacja, która zmobilizowała nas do zastosowania nowych rozwiązań, bo trzeba było się przygotować na przyjęcie uchodźców, na obsługę tych wszystkich osób i to wszystko się stało i to wszystko się udało. Nie ma kolejek, te sprawy są załatwiane na bieżąco. Mam tutaj na myśli chociażby załatwianie sprawy związanej z przypisaniem numeru PESEL, z założeniem profilu zaufanego, również z przyjmowaniem wniosków na te świadczenia socjalne. Nasze służby, czyli Wydział Spraw Społecznych, Wydział Obywatelski, również Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej stanęły na wysokości zadania i te wszystkie osoby, które do nas docierają, w zdecydowanej większości kobiety, dzieci, zostały objęte taką ochroną i opieką.
Poza tymi dodatkowymi obowiązkami, jak wygląda funkcjonowanie i rozwijanie miasta? Czy inwestycje, które były planowane, które są w toku, w jakiś sposób zaliczą teraz obsuwy?
Mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie. Ta sytuacja, którą mamy teraz, pozwala mi zachować pewien spokój. Wszystko to, co zostało założone w pierwotnej konstrukcji budżetu przyjętego przez Radę jeszcze w ubiegłym roku, jest w tej chwili realizowane.
Co konkretnie? Co konkretnie pojawi się teraz w mieście?
Udało się rozstrzygnąć przetarg na uzbrojenie strefy ekonomicznej na ulicy Strzelniczej poniżej wartości kosztorysowej. To jest dobra informacja. Doszło do podpisania umowy z naszym lokalnym wykonawcą, który będzie to zadanie realizował.
Czyli rozumiem, że nasza strefa ekonomiczna będzie mogła wzbogacić się o kolejnych inwestorów, którzy zasilą tę strefę.
Ci inwestorzy już tam są. Te działki zostały już tam sprzedane i inwestorzy czekają w tym momencie na możliwość zagospodarowania swoich działek, swoich nieruchomości i to, co zrobimy tam, wybudujemy tę infrastrukturę, czyli drogi dojazdowe, oświetlenie, kanalizację deszczową, kanalizację sanitarną, to pozwoli im na rozpoczęcie inwestowania na tych działkach. Również otrzymaliśmy informację o sfinansowaniu w pięćdziesięciu procent dwóch zadań, bardzo ważnych dwóch zadań drogowych, to jest ulica Dmocha, ulica Kościelna i drugie ważne zadanie drogowe, ulica Spokojna, ulica Cmentarna.
Czy poza drogami znajdują się w planach jeszcze jakieś inwestycje?
Jesteśmy na finiszu dwóch inwestycji, dużych inwestycji oświetleniowych. Pierwsza inwestycja to taka, gdzie firma wykonująca niestety nie stanęła na wysokości zadania i to zadanie się wydłużyło. To jest wymiana czterystu opraw na energooszczędne L E D owe na ponad czterdziestu łukowskich ulicach. Te prace są już na finiszu. A ponadto jeszcze w zeszłym roku podjąłem decyzję, a Rada wyraziła na to zgodę, aby przystąpić do kolejnego etapu rozbudowy oświetlenia ulicznego. I też już dzisiaj możemy powiedzieć, że to zadanie jest na finiszu. Te wszystkie nowe punkty oświetleniowe, słupy oświetleniowe, te wszystkie oprawy już świecą. Firma, która wykonuje to zadanie, jest na etapie dokonywania takiej zbiorczej dokumentacji powykonawczej i w nie najbliższym czasie dojdzie do takiego formalnego odbioru tego zadania.
To chciałoby się powiedzieć, niech stanie się jasność. Takie <laughs> życzenie drobne.
I tak już się, i tak już się rzeczywiście dzieje.
To jeszcze jedna sprawa, panie burmistrzu, nad którą zastanawia się wielu mieszkańców. W połowie stycznia podczas nawałnic wichur runął krzyż spod kolegiaty z placu Narutowicza. Od tamtej pory miejsce to, no właśnie, zmieniło trochę swój wizerunek. Czy takiego wizerunku możemy się spodziewać, przyzwyczajać się do niego?
Nie, to miejsce nie będzie wyglądać tak jak teraz. Oblicze tego miejsca musi się zmienić i w to miejsce, gdzie zniknął pod naporem wiatru ten krzyż, ten krzyż powróci. I to już w najbliższym czasie.
Czy ma pan już pomysł, czym go zastąpić?
Szanowni Państwo, to jak dzisiaj wygląda to miejsce, to każdy może sobie ocenić. Będzie to krzyż nawiązujący pod wieloma względami do pijarskiej przeszłości naszej świątyni, również mając na uwadze ważne rocznice związane z powstaniem styczniowym, pojawi się tam nowy, odnowiony, wyremontowany pomnik.
Chciałem jeszcze zapytać o inną, ostatnimi czasy nawet głośną inwestycję, a mianowicie przebudowę sali gimnastycznej w szkole podstawowej numer dwa.
Udało się podpisać umowę, były dwa przetargi, za drugim razem udało się wyłonić wykonawcę w lepszych, korzystniejszych warunkach finansowych. Wykonawca podpisał umowę, niezwłocznie przystąpił do tych prac, te prace już zostały zapoczątkowane. Te pierwsze prace to są prace rozbiórkowe, tak to zazwyczaj bywa, jeżeli mówimy o przebudowie jakiegoś obiektu, a następnie dokona takich typowych prac budowlanych.
I kiedy możemy spodziewać się tej sali?
Termin umowny, termin wykonania tego zadania został nieco wydłużony ze względu na to, że dwukrotnie ogłaszaliśmy przetarg i zakładamy, że w grudniu tego roku ta nasza łukowska szkoła, szkoła podstawowa, zyska nowe, lepsze warunki dla uprawiania sportu, dla realizacji zajęć z zakresu wychowania fizycznego, ale warto tutaj tej, przy, też przy tej okazji również powiedzieć o boisku, które jest w sąsiedztwie tej szkoły. To jest ostatnie boisko przy miejskiej szkole, które nie ma oświetlenia i mam nadzieję, że również już na początku przyszłego roku szkolnego, we wrześniu tego roku, to boisko wzbogaci się o nowe L E D owe oświetlenie. Jesteśmy na etapie tworzenia dokumentacji i zaraz potem w maju wyłonimy wykonawcę tego zadania.
A zatem no, pozostaje tylko czekać. Na pewno młodzież jak wróci z ferii zimowych, to już skorzysta z tej sali gimnastycznej, a już w sezonie letnim z boiska.
Mam nadzieję, że jeszcze przed przerwą zimową, przed przerwą świąteczną ten obiekt zostanie oddany do użytku, a już na jesieni, tak jak powiedziałem, będzie działać oświetlenie, które pozwoli na wykorzystanie tego boiska w szerszym zakresie czasowym.
Jest zatem na to czekać. Dziękuję Państwu bardzo i Panu, Panie Burmistrzu, za dzisiejszy wywiad.
Dziękuję bardzo.